Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 30 czerwca 2025 roku. Po 856 Rozporządzenie Ministra Finansów punkt 1 z dnia 27 czerwca 2025 roku w sprawie przesyłania formularza rejestracyjnego na podstawie artykułu ustawy 10 ustawy z dnia 9 marca 2017 roku o wymianie informacji podatkowych z innymi państwami Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1588 i punkt 5 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie określa sposób przesyłania za pomocą środków komunikacji elektronicznej formularza rejestracyjnego. Paragraf punkt 2 punkt 1 formularz rejestracyjny jest przesyłany za pomocą oprogramowania interfejsowego dostępnego na stronie, której adres jest podany w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie podmiotowej Urzędu Obsługującego Ministra Właściwego do Spraw Finansów Publicznych. Punkt 2 formularz rejestracyjny przesyłany w sposób, o którym mowa w ustawie, jest opatrywany, punkt 1 kwalifikowanym podpisem elektronicznym albo punkt 2 podpisem zaufanym. Punkt 3 dowodem złożenia formularza rejestracyjnego jest urzędowe poświadczenie odbioru wytworzone i udostępnione nadawcy przez system teleinformatyczny szefa Krajowej Administracji Skarbowej po uprzednim przeprowadzeniu prawidłowej weryfikacji struktury logicznej, poprawności danych i podpisu elektronicznego. Punkt 4 Struktura logiczna urzędowego poświadczenia odbioru formularza rejestracyjnego jest udostępniana w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie podmiotowej Urzędu Obsługującego Ministra Właściwego do Spraw Finansów Publicznych. Paragraf punkt 3 Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem 1 lipca 2025 roku. Minister Finansów i punkt 1 Minister Finansów kieruje działem administracji rządowej myślnik finanse publiczne na podstawie paragraf 1 ustawy 2.2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Finansów Dziennik Ustaw pozycja punkt 10.